Łukasz, no kilka spotkań dzisiaj mieliśmy jeszcze jakieś kontrowersje, bo między innymi pierwsza czerwona kartka chyba na tym turnieju, ale tutaj kontrowersji już na pewno nie było, że się należała, chyba że znowu mnie wyprowadzi z błędu.
Nie, tutaj jedyną kontrowersją było to, że sędzia z boiska tego nie, nie wycenił na czerwoną kartkę. Już abstrahując z tego, że było kolano w twarz, co jest samo w sobie czerwoną kartką, to było wyjście sam na sam, z pustą bramką, tak właściwie, więc myślę, że tutaj z boiska sędzia no, musi czerwoną kartkę pokazać. Całe szczęście V A R był czujny, no i mamy pierwszą czerwoną kartkę w mundialu, no i myślę, że Walijczyk już no nie zagra do końca, już abstrahując, czy Walia wyjdzie, czy nie, no to z dwa mecze na pewno dostanie za to właśnie kolano w głowę, ale jeszcze jedna była bardzo ciekawa sytuacja w spotkaniu Holandia-Ekwador i nieuznana bramka w doliczonym czasie gry pierwszej połowy. Sędziowie odgwizdali spalonego, uznając, że zawodnik z numerem dwadzieścia pięć jest na pozycji spalonej, no bo na takiej był, i że zasłania on bramkarzowi, ale on zasłaniał bramkarzowi w momencie strzału, a następnie w międzyczasie był jeszcze rykoszet. No i ten rykoszet to jest jakby otwierająca nowa sytuacja. No i w momencie, gdy był rykoszet, bramkarz już dawno leciał w prawo, piłka po rykoszecie poszła w lewo, więc moim zdaniem tutaj powinien interweniować V A R i bramka dla Ekwadoru powinna być uznana. Niestety tak się nie stało. Dlaczego V A R nie reagował? Trudno mi powiedzieć. Wydaje mi się, że ta sytuacja jest jednak klarowna.
No to trzy sytuacje, które sobie dzisiaj wyciągnęliśmy do analizy. Oczywiście Łukasz nam to wszystko dokładnie, skrupulatnie przedstawił. Pewnie jutro do ciebie też będziemy wracali, chociażby z racji tego, że Polska gra, chociaż no oczywiście nie chcielibyśmy zbyt wielu...
Tylko miejmy nadzieję, że w dobrych humorach będziemy, tak?
Tak, tak, żebyśmy analizowali tylko może sytuacje z innych meczów, żeby to wszystko było się jednak bez kontrowersji.
Albo na korzyść Polski.